Stało się jutro. Opowiadań fantastycznych zbiór 23. Jacek Sawaszkiewicz. Pożegnanie. Rom zbliżył oczy do okularów lornety nożycowej. Przedpole kipiało od ognia i fontanny płonącego żelaza tryskały kilometrowymi gejzerami w niebo. Baterią miotaczy plazmowych sterował komputer. Tylko przy kameach, które z niewiadomych przyczyn kazano trzymać w bazie, krzątały się trzy roboty. Jeden ustawiał celowniki, przesuwając linię ostrzału od rubieży do rubieży. Drugi nadzorował układ chłodzenia i precyzyjnym, oszczędnym ruchem zmieniał taśmy. Trzeci przynosił z magazynu amunicję i usuwał łuski oraz opróżnione skrzynie. To stanowisko ogniowe posterunku działało sprawnie, co Rom skwitował pełnym zadowolenia chrząknięciem. W głębi schronu odezwał się brzęczyk i nad wnęką w pomieszczeniu dostawczym zapulsowało białe światełko. Taśmociąg uruchamiano często i w różnych godzinach, lecz tym razem nie była to dostawa żywności czy uzbrojenia. Taki sygnał świetlny stary widział w swym całym życiu zaledwie parokrotnie. Inspekcja? Uchylił pancerną klapę zamykającą wylot tunelu i przysiadł obok ziejącej w ścianie mrocznej czeluści. Najpierw wynurzyły się z niej pakunki, toboły i walizki. Potem wychynęła głowa o skręconych ciemnych włosach. Taśmociąg stanął. Przybysz niezdarnie opuścił tunel, wygładził swój wzorowo czysty mundur, po czym wbił wzrok w starego. Miał twarz dzieciaka, gładką, z zarostem jak na brzoskwini. Twarz, przy której gęba Roma wyglądała niczym szyderstwo. W jego oczach dostrzec można było cień szacunku. Dzień dobry, rzekł. To 128. Prawda? Dobrze trafiłem? Rom przełknął ślinę. Dzień, odparł. Pan ze sztabu? Przybysz potarł policzek, jakby sprawdzał szorstkość nieistniejącego zarostu. Poniekąd. Nazywam się Fer, przez 2 R. To skrót od łacińskiej nazwy żelaza, rozciągnął wargi w nikłym uśmieszku. Rodzice chcieli, żebym wyrósł na twardego faceta. Chłopak mówił dalej, ale myśli Roma zaprzątał rozsypany na betonowej posadzce bagaż. Cholernie dużo tego było. No, a tu mój osobisty ekwipunek. Usłyszał i zobaczył, jak Fer nonszalancko kładzie ciężko obutą stopę na przewróconej walizce. Pan tu... Przyjechałem jako zmiennik. Czoło starego ułożyło się w grube fałdy. Zmiennik? A cóż to, szefowie uważają, że nie wykonują swej normy, czy jak? Poczuł, że musi się przejść. Podszedł do drzwi, zawrócił. Hę? Fer był speszony. Powiedział. Nie wiem, kazali zmienić, to zmieniam. Pan podobno idzie na emeryturę. Rom znów przełknął ślinę. Cholera, przecież niedawno stuknął mu piąty krzyżyk. Od lat starał się nie myśleć o tym dniu, który oto nadszedł.
Stało się. Powinien to przyjąć z flegmą starego bojownika. Istotnie, mruknął krytycznie, popatrując na przybysza. Więc to ty jesteś moim zmiennikiem. Sądziłem, że dadzą kogoś bardziej doświadczonego. To jeden z ważniejszych posterunków. Chłopak zaperzył się. Poróżowiały mu policzki. No, skończyłem odpowiednie studia, oświadczył niemal obrażony. Kanonada na zewnątrz ucichła odrobinę, by po chwili eksplodować z większą siłą. Odezwał się blok miotaczy unieruchomiony dotąd z powodu przegrzania. Rom wiedział, że w dyspozytorni na niższej kondygnacji zapłonęła nowa kontrolka. Coś z chłodzeniem nie tak, westchnął zmartwiony. Pomógł chłopakowi zebrać bagaże. Pracująca z przerwami bateria już od doby nie dawała mu spokoju. Na podręcznym kalkulatorze wyliczył, że straty sięgają 30%. Trzeba sprawdzić, dodał i zaraz się poprawił. Będziesz musiał sprawdzić. Po ciasnych, krętych schodkach zeszli do kwater prywatnych. Stary zapoznał Fera z rozkładem pomieszczeń. Gdy opuszczali węzeł sanitarny, powiedział: Studia, więc do tego potrzebne już są studia. I jak to się czasy zmieniają. Ja mam maturę, ale kiedyś wystarczyła, żeby się dostać na to stanowisko. W wąskim korytarzu chłopak przepuścił Romma przodem. Drepcząc za nim, szepnął schlebiająco. Dużo dobrego panu słyszałem. Stary gładko przełknął pochlebstwo. Stanął w pół kroku i obróciwszy się do przybysza, rzekł. No, w końcu ma się na koncie tych kilka wniosków racjonalizatorskich. Podwyższyłem szybkostrzelność kameów z 240 do 285 strzałów na minutę. Udowodniłem też, chociaż nie mam dyplomu, podkreślił to, że miotacze plazmowe można ładować w ciągu 500 milisekund. Uczono nas tego, zapewnił skwapliwie Fer. Stali naprzeciw siebie w korytarzu przypominającym miejski kanał, gdzie jedna lampa z trudem dostrzegała żółtawe światło drugiej. Stary zastanawiał się nad czymś. Wreszcie wykonał zachęcający gest. Chodź, chłopcze, pokażę ci coś. Zaprowadził go do pomieszczenia służbowego, które sąsiadowało z dyspozytornią. Oprócz biurka, dwóch regałów pod sufit i tablicy sygnalizacyjnej znajdował się tu diagram zasłaniający przeciwległą do drzwi ścianę. Spójrz na ten wykres. Przedstawia ćwierćwieczny okres mojej pracy. Przez pierwsze 5 lat krzywa zużycia amunicji systematycznie pięła się w górę, a kiedy osiągnąłem perfekcję, nigdy nie opadła nawet o milimetr. Bo w czasie mojej choroby zastępowały mnie roboty, a roboty potrafią trzymać w ryzach.
Fer podszedł do tablicy i prześledził z udaną uwagą bieg czerwonej kreski. Równocześnie z odległą detonacją trafił palcem w szczyt spiczastego wzniesienia zniekształcającego prosty odcinek linii. A ten raptowny skok w 14 roku pańskiej służby? Rom skrzywił się. Przypadkowy incydent. Wyleciał wtedy w powietrze cały tygodniowy zapas granatów. I wyobraź sobie, młodzieńcze, że schron wytrzymał. Nawet ścianki działowe, żeby się chociaż zarysowały. Nic, solidna robota. Postawiono go jeszcze za czasów mojego dziada. Dziadek. Wspomnienie dziadka zawsze przywoływało mu na pamięć pierwszą ceremonię pogrzebową, w której uczestniczył. Ciało staruszka wyrzucono ze schronu i poddano działaniu plazmy. Rom pamiętał, że buchnęła wtedy chmura kopciu, na ułamek sekundy zasłaniając drgające ogniem przedpole. Buchnęła chmura kopciu i kolejny weteran opuścił redutę zgodnie z wojskową tradycją. Z tradycją, której nie zniosły jeszcze idiotyczne przepisy emerytalne. A przedtem walczył w zwykłym okopie. I nie było tych tuneli, taśmociągów. Babcia chodziła po obiad z menażkami. Nie tak jak dzisiaj wystarczy nacisnąć guzik. Uczyliśmy się tego z historii. Rom poczuł, że wzbiera w nim gorycz. Szczeniak uparcie próbował przelicytować go nauką, jakby ten dyplom uprawniał go do Bóg wie czego. Do diabła z nauką, warknął. Jakby ci przyszło na starość czołgać się kilometrami i to w okresie, kiedy nikomu nie śniło się o BHP, nie mówiłbyś o nauce. Praktyka, synku, praktyka. A babcia nigdy nie uroniła ani kropli z menażek. I jaką wtedy grochówkę gotowali? Nie to co dzisiejsze syntetyki. Fer myślał ze ściągniętymi brwiami. Nie przejął się gadaniem starego, ale po raz pierwszy uświadomił sobie nieuniknioność przemijania. Wyglądał na stroskanego. Pana rodzice też tutaj pracowali? Zagadnął ze współczuciem na wyrost. Owszem, odparł stary swobodnie. Miałem także rodzeństwo, starszego brata. Zgubił go nałóg, papierosy. Czuł respekt przed ojcem, dlatego przeważnie palił w prochowni, a ja nie założyłem rodziny. Czasu nie było. W najlepszych latach do żeniaczki tyrałem po 18 godzin na dobę, żeby wyrobić plan. Później, kiedy przyszła rutyna, odeszła ochota. Ale nie narzekam. Mam tu trójkę wiernych robotów i jakoś sobie radzę. Spoczął za biurkiem i położył ręce na poręczach fotela. Jeszcze niezupełnie dotarło do niego, że odchodzi. Nie, nie żegnał się z tą bazą. Po prostu chciał posiedzieć jak dawniej i sam.
Fer rozejrzał się za krzesłem. Potem obciągnął mundur, przycupnął na biurku i spytał. A do kogo obecnie pan strzelamy? Rom wzruszył ramionami. Zaczynał powoli rozumieć, że niebawem nie będzie słyszał uspokajającego grania dział. Czy ja wiem? Dziadek miał gdzieś zapisane, ale kartka zginęła. Jak sięgam pamięcią, zawsze waliliśmy do góry. Chłopak zaniepokoił się. No, a azymut? Dowolny. Żeby coś się działo, przesuwam celowniki zgodnie z ruchem małej wskazówki zegara. Tą metodą załatwiam wszystkich przeciwników w ciągu jednej, drugiej doby. Zresztą w końcu nie chodzi o przeciwników. Nie wiadomo nawet, czy tacy są. Ważne jest zużycie amunicji. Spojrzał na młodego. Chyba uczyli was o tym. Fer zaprzeczył samym wyrazem twarzy. Ale dostałeś jakieś instrukcje w sztabie? Nalegał stary. Nie, nigdy nie byłem w żadnym sztabie. Dali mi skierowanie z koncernu zbrojeniowego. Powiedzieli, że mam walczyć o dobrobyt i że jak przekroczę plan, to napiszą o tym w gazetach i pokażą mnie w telewizji. Rom uśmiechnął się ze zjadliwą satysfakcją. Co za naiwny szczeniak. I takiego cholera przysyłałem na ten posterunek. I taki świeci mu w oczy dyplomem. Tablica sygnalizacyjna ożyła. Białe światełko, podobne do tego nad wnęką tunelu w pomieszczeniu dostawczym, pulsowało kodem odwołania. Ci, którzy przysłali tu zmiennika, zaczynali się niecierpliwić. Chciałbym, żeby pan przekazał mi trochę swoich doświadczeń, powiedział Fer. Siedział plecami do tablicy. Rom wycelował brodę w jej kierunku i chłopak zerknął za siebie. Potem znowu wbił wzrok w starego. Patrzył z napięciem i ponagleniem. Odejść. Rom sapnął, zwiększając nacisk dłoni na poręcze fotela. Co ja tam będę robił? Zapytał sam siebie, po czym twardo rzucił w stronę chłopaka. Jak tam w ogóle jest, co? Fer uczynił nieokreślony ruch ręką. Rzekł. Słyszałam o domach starców, ale podobno zakładają w nich strzelnice wyposażone w sprzęt z demobilu. Bo teraz, proszę pana, w bazach instaluje się dezintegratory, a za kilka lat, kiedy skończę korespondencyjny kurs specjalistyczny, otrzymam pozwolenie na obsługę anihilatora antyprotonowego. A cóż to będą za fajerwerki? Rom uniósł się w fotelu. To ja już wolę pozostać przy konwencjonalnej broni w domu starców. Oświadczył i skierował się do wyjścia. Wracam tak, jak stoję. Za parę dni prześlę ci wykaz rzeczy, które mi odeślesz. Resztę możesz dezintegrować. Schodami dotarli na wyższe piętro, a następnie do pomieszczenia dostawczego. Stary spojrzał w mroczną czeluść tunelu. Poklepał swego zmiennika po ramieniu. Życzę ci, synku, przesunięcia górnej granicy wieku emerytalnego do 100 lat.
Fer skłonił głowę. Bardzo pan łaskaw. Ja panu natomiast życzę pełnej mobilizacji społeczeństwa. Wówczas mógłby pan wrócić do pracy. Dziękuję. Dziękuję i żegnam. Odparł Rom, zajmując siedzenie na taśmociągu. Chłopak gorliwie sięgnął do wyłącznika. Stary chwycił go za przedramię. I jeszcze jedno, powiedział. W sąsiednich schronach jest kilka młodych i niczegowatych dziewczyn. Zajrzyj tam przy okazji. Cześć. Sprawą uruchomił taśmociąg i zniknął w tunelu. Cześć, rzekł Fern do pustego wylotu. Przez chwilę tkwił nieruchomo w miejscu. Pojedyncze, słabnące eksplozje przywoływały go do rzeczywistości. Energicznie zatrzasnął pancerną klapę i podszedł do lornety. Dwa roboty marudziły przy zaciętym miotaczu. Tak jak w szkolnej bazie treningowej włączył megafony i ryknął. Nie grzebać się tam, przeklęte, skorowane matoły! Do roboty i ognia, ognia, ognia!